Kajaczek gotowy. Klimator przypięty. Dzisiaj nie łapiemy, jutro. Kotek, masz ochotę na piwko?
Nie.
A daj reklamóweczkę. A co tu się odwala? Co to za impreza beze mnie?
Dzikie rozmowy.
Ta, dzikie róże, tak?
Dzikie rozmowy.
Dobra, dzikie rozmowy w tłoku. Patrzcie, przyjechałem na Loch Awe. Dopiero żeśmy się porozkładali. Dobra, tam później pokażę. Dzisiaj nie łapię. Dzisiaj nie kupuję permitu, ale Alanek łapie sobie.
Ja nie będę kręcił.
Kręć, musisz kręcić to. No jak? No to jak ci ryba weźmie? Musisz kręcić, tak, bo ty spinningujesz. Patrzcie, przyjechałem, a tu taka niespodzianka, nie? Patrzcie, jedno, drugie. Zobaczcie, 3, 5 piw ogólnie. O, czekaj, reklamówka jeszcze. Taka niespodzianka. O, następne jest piwo. O, patrz. Oli, reklamówkę do śmieci. Nie będziemy zostawiać śmieci, no, chociaż to nie nasze. Patrzcie. Wiecie, co w tym jest najgorsze? Że ja nie piję w ogóle alkoholu. No ale ktoś przyjedzie, gościom jakimś damy. 3, no w sumie 6 piwek, o. Wszystkie 6 piwek. Nie, jeszcze tam. No patrzcie, siódme jest, nie? No tak, to można przyjeżdżać na ryby. Mimo to, że nie piję. Ale darowanemu się nie zagląda. Teraz zobaczymy datę. Data? No kurde. Dobre piwko. Dobra, zabieramy. Pierwsza zdobycz dzisiejszego dnia. Co?
A pokażesz mi piwo?
No zobacz, ile piw.
O, ja się.
Takie śmieci to ja mogę zbierać. Co wy wariaty robicie? Zaraz porozwalacie kołdry. Alanek, gdzie jesteś? No co?
To wody jest.
A czemu my siebie tu nie widzieliśmy w tej...
Poczekaj, nagram cię. Pokaż, na co łapiesz. Pokaż swoim widzom, na co łapiesz. Alanek łapie dzisiaj szczupaki okonie, spróbuję łapać na taką jedyneczkę, obrotóweczkę. Wiecie, no, nie ma co gadać. Gruba stalka, plecionka. Poczekaj, bo coś ci się tu, synek, poplątało. Nie, dobrze jest, dobra.
No więc.
Poczekaj. O, dobra, czekaj, stój. A, widzisz, tata sam ci poplątał.
No dobra, pokaż jak rzucasz.
Oh my god.
Uwaga teraz na oczy, bo Alanek rzuca.
Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god.
Dobra, no.
Oh my god.
No i poleciało, no dawaj, kręć. No nieźle, no ucz się rzucać, ucz. No uwaga.
Boże, nie.
Uwaga na oczy. Poplątało ci się u góry, poczekaj. Zamknij kołowrotek. Czekaj. Czekaj, o, dobra. No.
Ja się odsunę.
Brawo. Brawo, ale podejdź sobie bliżej, synek, do wody. Bliżej sobie podejdź, no. O, w drugim rzucie taki okonek. Dobra, i do wody. Siedzi coś. Ale tego przez ten zmierzymy. No, mały. Się tu nie rzucaj. 60 centymetrów. O, maleńki. Maleńki. O, czekaj, pokażemy cię. Taki maluszek.
Puszczę. Już nie denerwuj się. O, taki maluszek. Dobra, jakieś 72 cm.
Okej. Jak tu fotki się robi. Tylko trzymaj mocno wędkę, żeby ci nie wyrwał z ręki.
Dobra.
O, kolego!
To.
Ja nie wiem, coś ty tam złapał. Poczekaj, trzymaj go mocno. Uważaj. Trzymaj go mocno. Ja kotwicę wezmę. Trzymaj go mocno. Od dna.
No taki chyba za duży. Dalej.
Troszkę powalczy.
No, dalej. Supak, supak, supak.
A.
O, ja.
Nie chcę się oderwać od dna.
No, ja.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Za duży od kajaka.
<laughs> No patrz, nie wyjdzie. Za cholerę.
Panie.
Ach, ale mnie już ręka boli, synek. O cholerka.
My musimy tak?
Tak, wypuścimy go.
No.
Ale bydle!
Ale ja wziąłem jego.
O kurde! Jeszcze podbieraka nie mamy, nie?
No. Wziąłem jego ogon. Tak pokazany. Wziąłem jego.
No. W czarnej torbie, gdzie są wędki, jest podbierak. Rozłóżcie, niech ktoś mi przyniesie tu, bo na tą małą wędkę nie dam rady takiego szczupaka wyciągnąć.
Ale gdzie, w której torbie?
W czarnej z wędkami, w gazebo. Ale ledwo się trzyma.
No.
Trzymaj go. Trzymaj go, synek. Dawaj, Oli, dawaj.
Mamy ogromnego szczupaka.
Synek, trzymaj. Trzymaj to.
Wyzwolimy mamy ogromnego szczupaka.
Tak? Chcę zobaczyć.
Jest nasz.
Masz?
Mam. Ale wielki, co? O.
Tak. Tata, a mogę buzi dać?
No, będziesz mógł buzi dać.
No.
A do zielonego dobiło.
Dobra, weź ten. Musieliśmy przyjść. Nie dałbym rady tego bez podbieraka go. Co ty, nie ma meta. To taki jak Sebastian wtedy wyciągnął. 90 cm, 91 centymetrów. Pokaż ten. O. Dobra, fotkę zrobimy. I wypuszczamy. Ale gruby, nie?
Mhm.
Co ja może głębiej go tu tam. Zmęczony. Poszedł. Poszedł ładnie, o, ale masakra.
Znowu złowiłam.
Znowu złowiłeś? Pokaż, co złowiłeś.
Okonia małego.
No pokaż do góry, no. O. Daj ci przytrzymam wędkę. No spróbuj go odpiąć.
Ja się boję.
Nie bój się. No buźki. Dalej i do wody.
Była?
No. No i patrz na spławik, patrz na spławik. Niżej wędka. O. Poczekaj. Musisz patrzeć na spławik. O, nie podda się tak łatwo. Łatwo się nie podda.
No i ja się tam.
Beautiful.
65. Around
This boy just got a 17.
Tata, chodź tu.
17.
17 pound, eh?
Oh, very nice.
Big fish.
Widzisz, Krzysiu? Krzysiu, na spina.
Belter, man.
Tata, ja się wykupi.
No to chodź, wypuścisz, ok? Ale nie masz tego. Nie masz butów.
The goggles off the hook, man, eh?
What's this?
There you go.
Some line.
Oh, somebody's line in it. You needing some.
Yeah, you see, it's a hook.
Get you some forceps there, Danny.
You got snap.
Can you unhook?
Aye, fluorocarbon, aye.
Aye, get some forceps. Aye, just get fluorocarbon, yeah.
Masz telefon tutaj? Zrobisz mi foto?
Any snaps on it, doesn't matter.
Tata, a kto wyspuści?
Gonna save it, yeah.
Tata, ja chcę ja wyspuścić.
Aj.
Ah, it's been eating well, eh?
I've been something you see it.
Tata, ja chcę sam wyspuścić.
Chodź bliżej, Krzysiu.
Tata.
The wee man's go falling down.
Too much moonshine, guys, yeah?
Ah, I didn't talk to us about the moonshine. Oh.
Oh, his moonshine is famous, you know.
Aye, never again.
He makes all Scottish guys just...
Okay. Krzysiu, unhook. You tell him, take.
Tata i ja chcę sam wyspuścić.
Okej, ty wypuścisz. Ale nie masz butów, synek.
Nic.
A, dobra, okej. Chcesz popływać, Krzysiu?
No.
Nie, nie teraz, nie w tym momencie.
There you go.
Take. So,
In here.
Bardzo, bardzo chętnie
yeah, help him, yeah?
This one, this one.
jutro, ale już.
Very sharp in there.
In there, look. In there.
Yeah.
Fingers.
Just let him go, guys, you know.
Sure.
No. Okay?
Beautiful, eh?
Ah!
Beautiful.
Okay, return.
We'll put them back.
Yeah.
Yeah, take back. Thank you guys.
No worries at all.
Bye bye.
No bother.
One and a half. I go back. <laughs>
Tata, ja chcę sama popłynąć.
Yep, number two.
Yeah.
Aye.
Yeah, the problem is you're not catching because he's just going there and...
Aye, the wee one is
Po kamerkę, bo Krzysiu właśnie, chwila, a nie, gdzie masz podbierak? Chwila, moment, zarzucił, długo nie czekał i już masz szczupaczka pięknego, ale nie wiem, czy ten podbierak. Poczekaj, niech się zmęczy Krzysiu. Popuść mu, popuść mu, niech sobie pójdzie. Bo on teraz, wiesz, wystraszył się.
Aha.
Szedł, szedł, wystraszył się i po prostu teraz będzie uciekał.
Nie chcę, żeby mi w te, wiesz, wszedł w tamto.
Nie, to tyle to go nakierujesz, to tylko, kurde, podbierak za mały. Nie wiem, czy go nie będziemy musieli ten.
No ale widziałeś, zarzuciłem.
No, chwila, moment i siedzi, nie? Piękny. Jest około 70 ma. Tak, żeby ładnie jeszcze tak fajnie wyskoczył do wody. Znaczy do góry, mówię do wody. No idzie, idzie ładnie. Spokojnie. Wiesz co?
No.
Ty go pomęcz jeszcze chwilkę.
Aha.
Ja skoczę po swój. Tym nie podbierzemy na pewno, nie?
Dobra.
To jest za mały podbierak. Ja ci tu zostawię kamerkę.
Okej, spoko.
I cię nagrywało.
Babka!
Dobra. Jest, nagrywa się, nagrywa się, dobra. Pomalutku, spokojnie. Mamy tu. Jest! O, piękny. Masz matę?
Kurwa, matę zostawiłem tam.
Dobra, trzymaj go na razie w podbieraku.
Mhm, dobra.
Dam ci matę. To mamy matę. Czekaj, czekaj, już. Jest to, no, dawaj go tutaj, no jest równo bardzo. Dobra, z odhaczania nie będziemy robić filmu. Zrobimy filmik, jak właśnie, jak już go odhaczysz, nie?
Nie.
Zmierzymy go dokładnie, nie?
Przesunąć.
Daj go na dół siatkę dajcie. Dajcie na dół siatkę, o całkiem.
Aha.
Ja ci powiem, ile ma.
Dobra, ja idę po ten.
Oj, kurde, się przega, bo się rzuca teraz.
Normalnie nie ugryzł, wiesz?
Minus 2 cm, 85, czyli minus 2, 83 cm. Bardzo piękny. Dobra, odhaczamy i nie za daleko, patrz, pod zębem i tutaj, nie?
Aha, aha.
Musisz wyczuć sobie, gdzie on to ma ten, tutaj patrz, nie?
Aha, aha. Aha. Mhm.
Patrz. Wyczujesz, tam nie będzie zębów, nie?
Takie twarde, tak?
Mięciutkie takie ma.
Aha, aha, dobra.
O, i coś takiego. Już ci robimy fotkę. O, widzisz? I tak się trzyma właśnie pięknie. Krzysiu, idź z tamtej strony, bo tu mamy. Także. O, wypuszczamy. Czekaj, Krzysiu. No może. O, daj, dawaj. O, jest. Jest, poszedł. Widziałeś, jak długo trzeba było męczyć? Nie, jest, okoń. No ładny. Widziałeś?
Tylko ja dam buzię i wyspuszczę.
Okej. Oj, czekaj. <laughs> Mi się zaczepił teraz. No, pokaż do kamerki. O, takiego okonka złapaliśmy.
Tak?
Alanek teraz wypuszcza, tak? Buźki? O, okej. O, jak pięknie, żeś go wypuścił. No zobaczymy, co to jest. Na pewno szczupak. I walczymy. Na lekką wędkę. A nieduży.
Dobra, na razie wyłączymy. Szczupaczek wypięty. O. No, stój, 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 mały. O. Taki maluszek. O, ale każda rybka cieszy. Nie będziemy go dłużej męczyć, wypuszczamy. Malutki. Jo, nagrywa, nie?
Jezu, Misiek, otwórz to naprawdę.
Jesteśmy.
Nie mogę tu spać.
Damian się szykuje na rybki. Gdzie ty tam grzebiesz? Spodnie zakładać i grzebiesz.
Jest! Z 8 dych, 7 na pewno.
Pięknie. Ma dokładnie 82 cm.
82.
To taki sam jak ten złapał. No, Krzysztof, tak.
Krzysiek.
Ale gruby jest, nie?
No, zajebisty.
Dobra, no Alanek,
Mój rekord, nie?
dobrze, ty wypuścisz, pomożesz wypuszczać, tak? Tak, pomóż wujowi wypuszczać.
Chodź, wujowi wypuścimy.
Piękny szczupaczek.
Wypuszczasz? Chodź. Chodź z wujem do wody, a ty masz buty.
No chodź, bye bye.
O kurde, wpadłem butem do wody. Daj go jeszcze do przodu i za ogon. Za ogon przytrzymaj. O dobra, ale fart. O, pięknie. Gratulacje. Mama, zaplątało ci się u góry. Musisz odplątać, bo nie rzucisz.
Mama, tak
Nie.
Alanek ci pokaże, jak się rzuca.
Zobacz, mama.
Zobacz, mama na niego. Mama! O, patrz, mama rzuciła. Mama, patrz.
Zobacz, mama.
Widziałaś, mama, jak się rzuca? Daleko?
No tak. To Nawet nic nie będzie u mnie.
Nie bierze?
Nie.
Bo za głośno jesteście może. Musi być po cichu. Po cichutku musi być. No patrz, zaraz będzie szczupak wielki. Zobacz mama, jak Alanek rzuca. No. Ale piękny rzut.
Masz czekać?
Nie, no już ciągnij. Tak, dobra, cicho będę. Ale to było śmieszne, nie? Jak mama blisko rzuca. O, mama żeś rzuciła daleko.
Mam.
Mama to nie umie chyba rzucać, co?
No. Widziałem.
No widziałem, jak mama rzuca. Czas zakończyć biwak połączony z wędkowaniem. Pokażę, na co łapaliśmy wszystkie szczupaki, wszystkie ogólnie ryby, okonie, szczupaki były złapane na obrotóweczki, dwójeczka srebrna z czerwonymi kropkami, na końcu taki robaczek założony, nie wiem, czy będzie widać, dwójeczka. Były tam może parę sztuk było na dwójeczkę srebrną bez żadnych dodatków, ale głównie to właśnie na te czerwone kropki robiły robotę wędka. Wędka to jest ultralight od 1 do 10 gram, to jest 2,45 Dragona. Pokażę Wam, może będzie widać. Dragon, bardzo dobra wędka, każdemu polecam. No i do zobaczenia, hej!